Que viva España, la vida tiene otro color y España es la mejor, y España es la mejor. ¡Olé!
Ania Wojtkowiak, witam serdecznie w KolejTV. W dzisiejszym programie powiemy Wam przede wszystkim o tym, jak kibice z całego świata podróżują koleją podczas Mistrzostw Euro 2012. Dowiemy się także, która z lokomotyw w barwach Euro okazała się najpiękniejsza. Na początek tradycyjnie serwis informacyjny. Zapraszam.
Już wiemy, która z 20 kandydatek zdobyła miano najpiękniejszej. Zdecydowaną przewagą głosów wygrała lokomotywa z wizerunkiem stadionu w Poznaniu. W konkursie na najładniejszą lokomotywę w barwach Euro 2012 swój głos można było oddać na jedną z 20, 16 w narodowych barwach drużyn piłkarskich i 4 z wizerunkami polskich stadionów. Spośród przeszło 21 tysięcy wszystkich głosów oddanych przez internautów, kandydatka poznańska uzyskała ich ponad 13,5 tysiąca. Drugie miejsce zajęła lokomotywa w barwach gdańskiego stadionu PGE Arena. Na trzeciej pozycji internetowego podium uplasowała się lokomotywa ozdobiona polską flagą narodową. Laureatki pierwszego i drugiego miejsca kursować będą po Polsce przez rok, czyli do czerwca 2013 roku. PKP Intercity odda do użytku podróżnych 25 nowych wagonów pasażerskich. Nowy tabor jeździł będzie na trasie Wrocław, Poznań, Bydgoszcz, Gdynia z prędkością nie mniejszą niż 160 km na godzinę. Poznańska Fabryka Pojazdów Szynowych imienia Hipolita Cegielskiego zadeklarowała gotowość produkcji 25 wagonów pasażerskich, w tym 4 bezprzedziałowych i 4 przedziałowych pierwszej klasy oraz 9 bezprzedziałowych i 8 przedziałowych klasy drugiej. Wszystkie wagony przystosowane będą do obsługi osób niepełnosprawnych. Łodzianin to pierwszy pociąg Twoich linii kolejowych objęty promocyjną ofertą Superbilet, która dotychczas obowiązywała wyłącznie w ekspresach i ekspresach Intercity. Dzięki niej pasażerowie mają szansę zapłacić za przejazd w pierwszej klasie tylko 29 zł, podczas gdy standardowy bilet wraz z miejscówką kosztuje 56 zł. Superbilety są dostępne na stronie www.intercity.pl. Ich pula jest ograniczona. Sprzedaż rozpoczyna się na 30 dni przed odjazdem pociągu. TLK Łodzianin kursuje w relacji Warszawa Wschodnia, Łódź Kaliska, Warszawa Wschodnia. Nie zatrzymuje się na stacjach pośrednich. Już za kilka miesięcy po torach w województwie świętokrzyskim będzie można jechać szybciej i bezpieczniej. Modernizacja kilku linii w całym województwie zakłada m.in. wymianę podkładów kolejowych, ale naprawione zostaną także przejazdy kolejowe na połączeniach z drogami lokalnymi, wojewódzkimi i krajowymi. Prace te spowodują poprawę zarówno warunków jazdy, jak też bezpieczeństwa pasażerów. Zakończenie robót zaplanowane jest na czwarty kwartał tego roku.
A teraz materiał o tym, jak polscy i zagraniczni kibice podróżują po naszym kraju, czyli o akcji Kolej na 2012. Przygotowały ją spółki grupy PKP oraz inne nienależące do grupy firmy kolejowe w związku z piłkarskimi mistrzostwami Europy.
Połączenia Bluetooth, kwadratowe kody kreskowe QR rozmieszczone na dworcach kolejowych i w pociągach oraz serwisy SMS-owe to wszystko po to, by ułatwić przybyłym do Polski kibicom podróżowanie pociągami. W ramach akcji Kolej na 2012 uruchomiono specjalną stronę internetową. Pasażerowie mogą tam znaleźć informacje o ruchu pociągów, połączeniach kolejowych między dworcami kolejowymi a stadionami piłkarskimi. Mogą także dowiedzieć się, jak najszybciej kupić bilet i gdzie z prośbą o pomoc powinny zgłaszać się osoby niepełnosprawne. Serwisy przygotowano w językach polskim, angielskim i rosyjskim. Na dworcach kolejowych w miastach gospodarzach pracują kolejowi infowolontariusze. W dni, kiedy mecze piłkarskie odbywają się w Polsce, dodatkowo do obsługi pasażerów zaangażowanych jest 150 informatorów PKP Intercity.
Przede wszystkim wolontariusze służą pomocą przy zakupie biletów podróżnym w kasach biletowych. Również są na terenie całego dworca oraz na peronach, pomagają podróżnym, kierują do pociągu, z którego peronu odjeżdża pociąg, takie informacje udzielają.
To, co nas naprawdę urzekło podczas trwania Euro, to to, że wolontariusze cały czas byli gotowi, żeby zapewnić wsparcie.
What's been really nice for the whole of the Euros is the volunteers to step in and help you.
Bezbłędnie wyłapywali, że ludzie mogą mieć problem z wykupieniem biletu.
They can obviously see that your difficulties just at the ticket office a second ago.
Na przykład przed chwilą podszedł do nas wolontariusz, który płynnym angielskim spytał, jak może nam pomóc.
The guy speak fluent English, came up, how can I help you? And he helped us to buy the tickets.
Był z nami w czasie, gdy kupowaliśmy bilety. To było naprawdę pomocne.
It's been really, really helpful.
W dniach rozgrywek piłkarskich komunikaty głosowe wypowiadane przez megafon można usłyszeć w językach państw, których reprezentacje tego dnia grają w danym mieście.
Εισέρχεται στη γραμμή ΤΟΡ 2 στην αποβάθρα πέρον 3. Παρακαλούμε να τηρήσετε προσοχή και να μην πλησιάζετε στην άκρη της αποβάθρας.
Czy widzisz jakieś różnice między irlandzkimi a polskimi pociągami?
Yeah,
Jest bardzo podobnie.
very similar. No, very similar. Maybe the station is a bit more modern than the Irish stations.
Może stacja jest bardziej nowoczesna niż nasze, które są stare.
They're more older and less Starbucks, no Starbucks, no things like that.
Nie ma takich kawiarni. Poza tym jest podobnie.
But overall, they're very similar.
Ta stacja jest nowa. Co o niej sądzicie?
Okay. Lovely, yeah, really nice, yeah. It's very good.
Jest cudowna, bardzo ładna, czysta i świeża.
Very clean, very fresh, yeah, it's nice.
PKP Intercity uruchomiło ponad 50 dodatkowych pociągów krajowych, 44 dodatkowe pociągi międzynarodowe dowiozły i odwiozły kibiców na i z meczów w Polsce. 33 dodatkowe lokomotywy są natomiast w gotowości w każdy dzień mistrzostw na torach na terenie całego kraju. Rekordowy okazał się 12 czerwca, dzień meczu Polski z Rosją. Przed i po spotkaniu na tory wyjechało 130 pociągów Intercity. Podróżowało nimi przeszło 60 tysięcy pasażerów.
Przyjechałeś pociągiem?
Yeah, by train, yeah.
Tak, pociągiem. I co sądzisz o polskich pociągach?
The trains are great. I think the small trains between Sopot and Gdansk were quite old, but they were still nice.
Polskie pociągi są wspaniałe. Myślę, że małe pociągi pomiędzy Sopotem a Gdańskiem były dość stare, ale ciągle były całkiem przyjemne.
And the train from, is it Wrocław to here is a beautiful train, really modern and
Pociąg z Wrocławia tutaj był piękny, nowoczesny i uroczy.
W Warszawie mnóstwo pracy mieli przewoźnicy lokalni. Na przykład pociągi Kolei Mazowieckich dowiozły do tej pory do stacji Warszawa Stadion ponad 10 tysięcy kibiców.
Przede wszystkim wszystkie pociągi i tramwaje są bezpłatne tego dnia, jeśli masz bilet na mecz. Czy wszystko jest jasne? Tak, dużo znaków na mieście, zawsze widać, dokąd iść, jak znaleźć drogę do stadionu, do centrum, do strefy kibica.
Yeah, a lot of signs in the city. You always see where you go, how to find the way to the stadium, to the city center, to the fan zone.
Jest wielu wolontariuszy, którzy są chętni do pomocy i to jest naprawdę przydatne.
And a lot of volunteers who help you a lot. So this really helpful.
Nad bezpieczeństwem podróżnych podczas Euro 2012 czuwa kilkuset specjalnie przeszkolonych funkcjonariuszy Straży Ochrony Kolei. Mają oni do dyspozycji wyjątkowe narzędzie pracy – mobilne centrum monitorowania. To pojazdy wyposażone w nowoczesny sprzęt specjalistyczny, pomocny w wykrywaniu wszelkich zagrożeń.
Dowódca, widząc zagrożenie w danym rejonie, automatycznie powiadamia patrol na szlaku, który podejmuje interwencję. Bez zbędnej zwłoki podejmowana jest interwencja i funkcjonariusze mogą spokojnie ująć daną osobę, która dokonuje czynu zabronionego.
Dodatkowo działa też telefon alarmowy. Pod numerem 22 474 0000 można uzyskać pomoc przez całą dobę. Istotny element akcji to system kolejowych biur prasowych zorganizowanych na dworcach w 5 polskich miastach: w Warszawie, Wrocławiu, Gdańsku, Poznaniu i Krakowie. Dzięki tym punktom przedstawiciele polskich i zagranicznych mediów mogą w jednym miejscu uzyskać informacje o działaniach poszczególnych kolejowych firm.
Kolejowe Centrum Prasowe to miejsce, w którym się w tej chwili znajdujemy. W związku z tym proszę mi powiedzieć, czym zajmuje się ono.
Przede wszystkim udzielaniem wszelkiego rodzaju informacji dla dziennikarzy, którzy zaglądają tutaj do nas z okazji Euro. Mówimy tu o dziennikarzach zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Turyści czy kibice, którzy tutaj do nas zaglądają również, no, nie wypuścimy ich tutaj bez kompletu informacji czy niezbędnej pomocy, po którą do nas przychodzą. I to jest takie nasze jakby podstawowe zadanie, to głównie informacja.
76% kibiców jest zadowolonych z działań kolei podczas Euro 2012. Wynika z sondażu PSB przeprowadzonego na zlecenie PL 2012.
Co sądzicie o polskiej kolei? Naprawdę dobra, w porządku.
Really good. Really good.
Jest wszystko jasne dla Was na stacji?
Yeah, absolutely, yeah.
Tak, absolutnie tak. Jakieś problemy? Jeszcze nie.
Not yet, and we hope. <laughs>
My love a tower near the pure crystal fountain, and on it I will build all the flowers of the mountain.
Akcję Kolej na 2012 zorganizowały Grupa PKP oraz inne, nienależące do grupy firmy kolejowe.
Dzisiaj to już wszystko w Kolej TV. Na następny odcinek zapraszam Was już za tydzień. Do zobaczenia.